Dzień dobry kochani, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Borsio. Kochani, dzisiaj zrobimy sobie krótkie podsumowanie pierwszego dziennika deweloperskiego Jurassic World Evolution dwa. Oto najważniejsze informacje, o których dowiedzieliśmy się z materiału, do którego link zamieszczam w opisie. W grze pojawi się standardowa kampania dla jednego gracza, Challenge Mode, Sandbox Mode oraz całkowicie nowy tryb Teoria Chaosu, który pozwoli nam odegrać scenariusze ze wszystkich filmów serii. Zmieniony zostanie setting rozgrywki. Opuszczamy archipelag Las Cinco Martes, a nasze dinozaury będą zmagały się ze zróżnicowanymi warunkami pogodowymi kontynentu, takimi jak burze piaskowe czy śnieżne. Do naszej dyspozycji oddanych zostanie siedemdziesiąt pięć gatunków zarówno dinozaurów oraz latających i pływających gadów. Twórcy zaprojektowali całą paletę nowych zachowań oraz animacji dinozaurów. Nasze gady powinny zachowywać się o wiele bardziej naturalnie niż te w poprzedniej odsłonie gry. Za przykład podano choćby polowania stadne dromeozaurów. Nowością dla serii będzie również pojawienie się naukowców, których będziemy zatrudniali, aby zbierali oni najważniejsze informacje o naszych zwierzętach i samoczynnie dbali o ich zdrowie i komfort. Będziemy jednak musieli uważnie przyglądać się paskowi wypalenia zawodowego danego naukowca. Pracownik przeciążony nadmierną ilością zadań może doprowadzić do sabotażu. W drugiej odsłonie gry nie tylko dane grupy dinozaurów, ale również poszczególne gatunki będą mniej lub bardziej chętnie ze sobą koegzystowały. Za przykład posłużono się materiałem, w którym Triceratops i Stegozaur wdały się w walkę, aby chronić swojego terytorium. Z gry znikają również fidery dla roślinożerców, zamiast tego pojawi się rozbudowany system paleobotaniczny, w myśl którego będziemy sadzili w wybiegach konkretną florę odpowiadającą danemu gatunkowi dinozaura. W momencie, gdy gatunków będzie więcej, system zacznie stanowić dla gracza dosyć znaczące wyzwanie. Potrzeby gości naszego parku również zostają diametralnie przebudowane i dzielić się będą one na cztery główne kategorie: generalna, przygodowa, naturalistyczna i luksusowa. Naszym zadaniem będzie wyważenie zadowolenia tych czterech grup w taki sposób, aby przynosiły nam one możliwie największe zyski. Sporym usprawnieniem w stosunku do pierwszej części może również cieszyć się system kustomizacji oraz dekoracji parku. Nasze budynki będą modularne, dzięki czemu będziemy mogli personalizować ich wygląd z szeregu dostępnych opcji. Obiekty dekoracyjne, takie jak na przykład skały, nareszcie będziemy mogli dowolnie obracać w trzech wymiarach, a skórki samych dinozaurów będziemy tworzyli, wybierając ich wzór i dobierając palety kolorów według własnego uznania. To już będzie wszystko na dzisiaj. Widzimy się oczywiście przy premierze kolejnego dziennika deweloperskiego Jurassic World Evolution dwa. Dajcie znać w komentarzu, czy te zmiany wam się podobają, które z nich uważacie za najważniejsze i pozostawcie łapkę w górę bądź też w dół, w zależności od własnego widzimisię. Dzięki wielkie, trzymajcie się, narła!